Że robisz coś, mimo że wiesz, że to jest dobre dla ciebie, a mimo że każdy cię próbuje odciągać. Tak? I tu mam na myśli odciągać cię szybkimi, krótkimi przyjemnościami. Bo zauważcie, że im więcej przyjemności, takich krótkotrwałych przyjemności, tych strzałów dopaminki, tym mniej szczęścia znowu w Twoim życiu. Tak? Bo Ty wtedy znowu uzależniasz siebie od jakichś czynników, od jakiejś sytuacji, bo tylko ta sytuacja, bo tylko w to grono, bo tylko to Cię uszczęśliwia. I ja nie mówię tutaj o jakichś takich konstruktywnych rozwiązaniach, które faktycznie przynoszą długofalowe, pozytywne rezultaty, a zamiast to szybkie strzały. Dzień dobry, dzień dobry. Gdzie jesteś w hotelu? Nie, nie jestem w hotelu, to jest moja sypialnia akurat. Ja wiem, że tak może hotelowo wygląda, ale taki miał być zamysł tego. Bardzo dziękuję za komplement. Dziękuję za komplement. Nie, to jest mój...